Ja, ja, ja. Nie będę cię słuchał i tak cię nie będę. Nie będę cię słuchał! Czekajcie, hopy na mnie, czekajcie!
Witam was w naszej Śląskiej Akademii Językowej.
Ja mam od razu pytanie.
No.
Jak po śląsku powiemy w Szczebrzeszynie chrząszcz brzmi w trzcinie?
Chrobok w chaszczach skrzypi wele familoka.
W dekiel cię pizłolaczkiem Nie pyskuj!
Ty nie pyskuj, łańcuch! Pieruński podczepie zasrany! Jurek! Ma się, ma się, ma się! Uderzył Mojżesz kryką w Zalew Goczałkowicki dób! I pół Śląska nie miało wody.
Panie Zenonie, jakie mamy stany skupienia?
Nie będzie wiedział tu.
Modlitewny.
Tak jest! Wielkie brawa, wielkie brawa!
A, widzisz? Ja to czuł!
Kaj ty ankieta robisz? W Toruniu!
Panie komendancie!
Co jest?
Dzwoni jakiś koleś, mówi, że jest premierem. Niech go pan zgnoi tak jak mnie kiedyś.
Pokaż go tu. Słuchaj, gnojku, mamy taki sprzęt, namierzymy cię w piętnaście sekund, zrobimy ci wjazd na chatę, wywleczemy w majtach o piątej rano
Dobrze. Ta, ta.
Mamy go! Jest, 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 mamy go, mamy go!
przed dom, a po co ci to?
Jest. Z kancelarii premiera dzwoni.
Ten pan, co, co przed chwilą odebrał, już tu nie pracuje.
Raz, dwa, trzy i będzie, będzie obława, będziemy stali, a wy się nas będziecie bali, będzie spokój.
Będzie zabawa, będzie się działo.
Będzie zabawa, będzie się działo.
Chyba że ksiądz przyniesie mało.